There's definitely some skill there.
Bez wątpienia masz umiejętności.
Nice perspective, beautiful shading.
Ładna perspektywa, piękne cieniowanie.
Thank you.
But it, um, it feels a little derivative.
Dziękuję, ale to jest trochę wtórne. Nawet bardzo.
Uh, actually, a lot derivative.
Co masz na myśli?
Okay, what do you mean?
Like you use some algorithm.
Jakbyś używała jakiegoś algorytmu.
You see, you're smart. You've done the work.
Jesteś bystra, napracowałaś się.
That's a good thing. That is a great thing.
To dobrze.
But it seems to me that you are drawing what you think you should draw based on what already is.
Wydaje mi się, że rysujesz to, co uważasz, że powinnaś rysować na podstawie tego, co już istnieje.
You see, I see Barbera, I see Chuck Jones, I see Tissa David.
Widzę Barberę, Chucka Jonesa, Tissę David, a nawet trochę siebie, ale nie dostrzegam w tym ciebie.
I even see a bit of myself, but I don't see you in any of this.
Okay. Maybe...
Może
Maybe you could help me find my voice.
pomożesz mi znaleźć mój głos?
Help you find your voice.
Pomóc ci znaleźć twój głos.
You know, I was an assistant at Pixar for many years, and I learned a lot.
Przez wiele lat byłam asystentką w Pixarze. Sporo się nauczyłam, było super.
It was great. But the biggest lesson that I learned was that I was spending so much time helping other people find their voice that I had no time to find my own.
Najważniejsza lekcja była taka, że poświęcałam tyle czasu na pomaganie innym w znalezieniu ich głosu, że nie miałam kiedy odnaleźć swojego.